Krzysztof Florczak po przegranym pojedynku, aczkolwiek muszę przyznać, że byłem trochę zaskoczony, a już na pewno jednogłośnym werdyktem. Czy ty jesteś zaskoczony? Bo wydawałeś się pewny, gdy, gdy ogłaszano.
Nie wydaje mi się, że przegrałem tak jednogłośną decyzją. Może troszeczkę miałem więcej obaleń, ale no walka była bardzo wyrównana, tak? Raz go prawie miałem, dostał na wątrobę. Brakło dosłownie troszeczkę, żeby go dobić. No ale niestety taki sport.
Myślisz, że właśnie było dobrą decyzją, żeby po tym jak trafiłeś go na wątrobę, żeby było, że zszedłeś z nim być może, trzeba było go właśnie dać do góry.
No może i to by było lepsze wyjście, ale no to są emocje, chciałem dolecieć i go dobić po prostu, nie?
Rozumiem. To był pojedynek oczywiście semi-pro, prawda?
Słucham?
To był semi-pro pojedynek.
Tak, semi-pro.
Przygotowujesz się, bo takie, takie gale bardzo, dob- bardzo dobrze przygotowują na zawodowstwo i czy przygotowujesz się już właśnie, jesteś blisko tego momentu?
No dobrze, byłem przygotowany na te zawody. Dużo zbijałem wagi, może trochę zabrakło tam siły już później. Ale no...
Ale czy, przepraszam, czy przygotowujesz się jakby pod, pod zawodowstwo już właśnie tym pojedynkiem?
Yy, tym może nie do końca. W, w dwudziestego piątego maja mam jeszcze walkę w Krakowie na S W D.
A, S W D.
I pod koniec roku chcę przejść na zawodowstwo.
To powodzenia w takim razie. Mimo wszystko, dobry pojedynek, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.